To, co musicie na starcie wiedzieć, rekruterzy na całym świecie różnią się od siebie pod wieloma względami, jeżeli chodzi o wyszukiwanie i zatrudnianie pracowników. Ale jest taka jedna rzecz, wobec której praktycznie wszyscy są jednogłośni. Jedno narzędzie, którego aż 97% rekruterów używa do wyszukiwania kandydatów i aż 64% z nich deklaruje, że nie używa niczego innego do wyszukiwania kandydatów. I wiem, że po tych dwóch grafikach chciałoby się powiedzieć, że jest to lornetka, ale nie jest to lornetka. Więc znając tytuł tego przemówienia, tego szkolenia i znając też mnie chociaż trochę, wiecie, że 97% rekruterów używa do wyszukiwania kandydatów właśnie LinkedIn. Skoro więc to wiecie i wciąż na przykład nie macie tego narzędzia, to zachowujcie się trochę jak ten chłopak Tomek. Czyli trochę szukam tej roboty, ale trochę chowam się przed rekruterami. O, czekajcie, bo ktoś przychodzi. Dobra. Ale teraz już całkiem na poważnie. Ilu z was, szczególnie tych młodszych, chciałoby zostać w jednej pracy do końca życia? No i nie jesteście sami. Badanie przeprowadzone przez Rocket Jobs i Just Join IT w 2023 roku na 3000 jednostek pokazało, że w zeszłym roku aż 61% pracowników biurowych chciało bądź aktywnie już szukało nowej pracy. Chciało zmienić bądź aktywnie szukało nowej pracy. I moim zdaniem wyniki są dość zatrważające, bo ja pracowałem właśnie w różnych korporacjach i startupach i są takie kantyny, czyli miejsca wspólnego posiłku, owocowych czwartków. Wszyscy są zawsze tam uchachani, uśmiechają się do siebie, chillują bombę. I nagle patrzycie na nich i 6 na 10 z nich, mimo tego, że się uśmiecha, nie chce tam po prostu być. Więc tak, wyniki są zatrważające. I teraz zastanówmy się, co sprawia, że ludzie na dzień dzisiejszy chcą zmieniać pracę. Jak myślicie, jakie są takie top 4 powody, dla których ludzie zmieniają pracę według Gallupa z zeszłego roku?
Rutyna.
Pieniądze, rutyna, brak rozwoju, atmosfera. Dobra, mamy prawie wszystko. Ludzie łapiemy pod atmosferę.
I ciągle zmieniający się rynek jakby.
No prawie. Ambicja, dobra, czyli chęć rozwoju też, tak? Więc idąc od dołu, cztery najczęściej podawane powody według Gallupa w zeszłym roku, to po pierwsze, uwaga, chęć rozwoju była najniżej. Po drugie, pieniądze, trzeci od końca. Stres powodowany wymaganiami w firmie, czyli jakiś szef, który zmusza was do nadgodzin. I atmosfera była na pierwszym miejscu, czyli jakieś pewnie kolesiostwo, ludzie nawzajem się nie lubią, nie traktujecie swoich kolegów z pracy jako realnych przyjaciół, nie składacie sobie życzeń na imieniny, tylko po prostu każdy każdemu wilkiem i wyścig szczurów.
I teraz, jak dobrze się przyjrzycie tym wszystkim powodom, to o tyle, o ile firmę i miejsce pracy sami sobie gdzieś tam wybieramy i mamy nad tym kontrolę, gdzie będziemy pracować, tak nie mamy kontroli nad tym, że szef czy menadżer, który zatrudniał nas na samym początku, wydał się być mega super gościem, a po 6 miesiącach zaczął się na nas wyżywać, no i jest po prostu dupkiem. I nie mamy wpływu na to, że firma, która zapowiadała się super, jak się zatrudnialiśmy, po jakimś roku nie dostała rundy finansowania i zwolnili połowę waszych kolegów, a jak zapytałeś o podwyżkę, to zapadła niezręczna cisza. Więc przez te konkretnie powody czujemy się w swoim miejscu pracy nieszczęśliwi, bezradni i często uwiązani, no bo mamy rachunki do płacenia, mamy kredyty, niektórzy mają rodziny do utrzymania, więc nie rzucę pracy z dnia na dzień tylko dlatego, że szef się do mnie nie uśmiecha. Więc na pomoc przychodzi nam Stephen Covey, czyli autor bestsellerowej książki 7 nawyków skutecznego działania, który to proponuje metodę zarządzania swoimi myślami o karierze, bazując na takich dwóch kołach. To jest pierwsze koło. W pierwszym kole zawrą się wszystkie rzeczy, które są w życiu i w karierze ważne, bo wpływają na nas codziennie, ale my nie mamy nad nimi kontroli. Więc tutaj będzie ten właśnie wredny, niemiły, ponury szef. Tutaj będzie fakt, że kumple w pracy się do was nie odzywają i wszyscy nawzajem się obgadują. I tutaj będzie fakt, że firma nie ma dla was kasy na podwyżkę. W drugim kole znajdą się wszystkie rzeczy, na które ty jako pracownik, powiedzmy, masz wpływ, ale one nie mają aż tak dużego znaczenia, bo nic w twojej sytuacji takiej codziennej nie zmienią. Czyli masz wpływ na to, że chodzisz wypoczęty do pracy, zawsze jesteś na czas, wypełniasz swoje obowiązki, czasami nawet zostajesz i robisz nadgodziny, ale nic z tego, skoro szef jest dupkiem, a firma nie ma kasy. Więc to, co proponuje Stephen Covey, i ja również proponuję, to skupić się na tych rzeczach, które są tutaj pomiędzy. Czyli na wszystkich rzeczach, które mają znaczenie w naszej karierze i w pracy i na tych, które jednocześnie mamy wpływ. Więc znajdziesz tutaj między innymi świadomość tego, co się dzieje na rynku pracy na dzień dzisiejszy, czyli wiem, jakie branże teraz najlepiej płacą, wiem, jakie stanowiska są opłacalne, wiem, jakie są najlepiej opłacalne skille i je rozwijam, dbam o znajomości w branży, czy na przykład jeżeli jestem w jakiejś korporacji czy agencji i spotykam się z klientami czy z partnerami biznesowymi, to czy tylko dobijam deala i do widzenia, czy dbam o jakąś tam kurtuazję, że w razie W, gdyby coś złego miało się wydarzyć, to mogę ruszyć 4-5 telefonów, zadzwonić tam, czy przypadkiem nie szukają takiego turbocharyzmatycznego gościa do handlu, <laughs> żeby po prostu, żebym mógł się po prostu czuć w jakiś sposób bezpiecznie. I czy wystawiam się na ekspozycję, to znaczy, czy jeżeli jest taka sama firma jak twoja w Warszawie, zatrudnia na takie same stanowisko, na którym ty jesteś i jest w stanie zapłacić za nie 2 razy więcej, to czy oni wiedzą, gdzie ciebie znaleźć?
Żeby wam to wszystko bardziej uświadomić, przenieśmy się na studium przypadku. Poznajcie Marcina, czyli takiego stereotypowego pracownika korporacji, który pewnego dnia obudził się i stwierdził, że zarabia trochę za mało. I nie zadbał o wcześniej wymienione 4 kryteria kontroli nad karierą i idzie na rozmowę o podwyżkę do swojego szefa. Jeżeli nie zadbał właśnie o 4 wcześniej wymienione kryteria kariery, to gwarantuję wam, że jego mina po tej rozmowie będzie na 90% taka. Ale jeżeli wie, co dzieje się na rynku pracy, wie, jakie branże najlepiej płacą, jakie firmy najlepiej płacą, wie, ile płacą w innych firmach za jego stanowisko, rozwija umiejętności i jest po prostu wyskilowany w tym, co robi, ma kontakty i znajomości branżowe i ma ekspozycję na rynek pracy, czyli od czasu do czasu wpadają mu jakieś ciekawe oferty, to niezależnie od przebiegu rozmowy z szefem, jego mina będzie wyglądała tak, bo ma kontrolę. No dobra, może trochę przesadziłem, nie skaczę aż tak wysoko i to jest zupełnie inny koleś, ale wiecie, o co mi chodzi. Czyli ma kontrolę. I teraz wiem, co sobie wszyscy myślicie. Dawaj jakieś mięso. Wiem, co sobie myślicie. Dawidzie, czy da się to wszystko ogarnąć naraz? I to w jednym miejscu? Pam, pam. <laughs> Dobra, tak jest. Mamy LinkedIn i ta platforma jest w stanie ogarnąć te wszystkie rzeczy naraz, jeżeli będziecie się po prostu rozwijać i skillować w użytkowaniu jej. Natomiast zanim przejdziemy... O. Kurde, przestraszyłem się, coś się tam dzieje niedobrego. Więc tak, zanim przejdę do nudnych technikaliów, porównajmy sobie LinkedIn do innych platform społecznościowych. Jak się temu dobrze przyjrzymy, to zarówno LinkedIn, jak i inne platformy społecznościowe mają dużo cech wspólnych, jeżeli chodzi o ich profile na tych platformach. Czyli po pierwsze, praktycznie na każdej macie jakieś zdjęcie profilowe, awatar, mamy opis o mnie, czy jakieś tam bio, udostępniamy multimedia, czyli dajemy znać, co tam u nas ciekawego, filmy, zdjęcia, jakieś wpisy, zainteresowania. I tym samym platformy chcą od was, żebyście pokazali siebie, żebyście pokazali coś oryginalnego. Im bardziej oryginalnie, tym lepiej. Ale są takie dwie platformy społecznościowe, wśród których jeżeli będziecie uzupełniać wszystko zgodnie z tym, co podpowiada wam serducho i super oryginalnie, to nie osiągniecie zamierzonych rezultatów. Pierwszą jest oczywiście Tinder, ale tego was nie nauczę, bo sam nie ogarniam. <laughs> A drugą jest LinkedIn. A drugą jest LinkedIn i żeby wam to właśnie przedstawić, posłużmy się po raz kolejny studiem przypadku.
Poznajcie Alicję. Chciałem powiedzieć studentkę taką jak wy, ale nie widzę, znaczy widzę tutaj dużo bardziej doświadczone osoby też gdzieś na sali, więc studentkę taką jak część z was. Z krakowskiego UEK-u studiuje marketing i komunikację i kończy się jej edukacja, więc postanowiła, że znajdzie sobie jakieś doświadczenie zawodowe. Kto wie, może uda się jej już dostać jakąś pierwszą pracę juniorską. Założyła więc LinkedIn i zgodnie z tym, co mówi pan od LinkedIn, zrobiła profesjonalne zdjęcia, jest super. W następnym kroku LinkedIn sam podpowiada jej, że pasowałoby zrobić jakiś nagłówek, sugestywnie daje znać o tym, jaka jest jej aktualna sytuacja zawodowa, jest studentką na ekonomicznym, super. Opis o mnie daje znać jeszcze raz, że jest studentką, że nie ma doświadczenia, ale ma jakieś tam swoje zainteresowania i jest otwarta na praktycznie każdą współpracę. Dodatkowo zwieńczyła to wszystko swoimi umiejętnościami i edukacją i wisienka na torcie, czyli banner Open to Work. I to, moi drodzy, według danych LinkedIn jest profil uzupełniony lepiej od 80% profili studentów globalnie. Ale on niestety nie załatwi wam pracy, bo nikt na niego nie wyśle oferty. Żeby ktoś wysłał do Alicji ofertę, to musiałby znaleźć jej profil na LinkedInie. I teraz, żebyśmy wiedzieli, jak dać się znaleźć na LinkedInie, musimy wiedzieć, jak szukają rekruterzy. Poznajcie LinkedIn Recruitera, czyli szatańską wersję premium LinkedIna na sterydach. Właśnie tego narzędzia używają rekruterzy do wyszukiwania topowych kandydatów, używając wyszukiwarki po kryteriach. Tak jak tutaj widzicie, część z Was na pewno widzi, nie wiem, czy ci z tyłu widzą. Natomiast uzupełniamy tutaj m.in. dane demograficzne, czyli jeżeli szukamy jakiegoś junior specjalisty od marketingu w Warszawie, wrzucamy tam długość stażu, lokalizację, możemy udostępnić uczelnię, z której dana osoba pochodzi. Niektórzy chcą zatrudniać wyłącznie ludzi z Harvarda, niektórzy tylko z rolniczego. I w momencie, kiedy uzupełnimy wszystkie te uogólnione kryteria, po kliknięciu w Enter wyświetlą się nam oczywiście wszystkie osoby, które spełniają te kryteria, ale wciąż one są zbyt ogólne, czyli będziemy mieć 500 do 1000 użytkowników, którzy spełniają realnie te wyżej wymienione kryteria. Więc to, co robią rekruterzy w następnym kroku, to zawężają searcha, żeby oszczędzić sobie czasu, bo nie chcą sprawdzać 500 kandydatów. Więc używają do tego wyszukiwarki po keywordsach. Mogą to zrobić wewnątrz tamtego panelu lub skorzystać ze zwykłej wyszukiwarki, używając do wyszukania słów kluczowych, które określają najbardziej pożądane umiejętności na tę konkretną rolę. Czyli na właśnie stanowisko junior marketing specjalisty. Po pierwsze będziemy chcieli określić sobie nazwę stanowiska w różnych wariacjach, czyli marketing specialist, specjalista marketingu, ktoś, kto miał coś wspólnego z SEO, digital marketingiem i content managementem.
I teraz, moi drodzy, jeżeli nadal nie śpicie, mimo tej wysokiej temperatury, część z Was pewnie domyśla się, że po kliknięciu w Enter te osoby, które mają najwięcej użytych tych słów i najbardziej trafnych słów w swoich profilach, we wszystkich opisach poszczególnych sekcji, po kliknięciu w Enter one wyświetlą się na jednej z pierwszych stron. I to właśnie gdzieś tam jest wstępną gwarancją sukcesu. No i pytanie teraz, gdzie byłaby u nas Alicja? Gdzieś po 50. stronie. W razie czego Alicja nie istnieje, zrobiłem ją tylko na poczet tej prezentacji. Nie martwcie się, że tak cisnę po realnej osobie. Więc tak, Alicja pewnie by była na 50. stronie, ale możecie powiedzieć, że kurczę, przecież Alicja jest studentką, odwal się od niej, bo gdzie miałaby uzupełniać niby te wszystkie keywordsy. Więc po pierwsze, skąd keywordsy wziąć? Czy ktoś ma jakieś pomysły? Proszę bardzo. Czujny. Dokładnie, tak, z ogłoszenia o pracę. Czyli najstarsza i najprostsza podpowiedź, którą dają wam sami rekruterzy. Czyli ogłoszenia o pracę. To byłaby taka standardowa oferta o pracę, a to byłyby keywordsy. To jest oferta, to są keywordsy. To jest oferta, keywordsy, oferta, keywordsy. I teraz pytanie, skąd mamy wiedzieć, które z tych wszystkich słów właśnie są keywordsami, skoro jest ich tutaj aż tyle? A tutaj ktoś ma pomysły? <laughs> Nie, nikt nie ma. Dobra, to wyjmijcie notatniczki, otwórzcie głowy. 45-sekundowe super szkolenie, jak znajdować keywordsy. Po pierwsze, wchodzimy na najbardziej znane portale pracy, Rocket Jobs, Just Join IT, Pracuj.pl, cokolwiek i wynajdujemy 10 opisów ofert na naszą idealną rolę. To znaczy, nie chciałbym, żebyście się sugerowali lokalizacjami, bo nie będziecie na nie aplikować. Czyli możecie na marketing specialistę zaaplikować do Elbląga i do Zakopanego. O nie, co się tutaj dzieje? Hubert. Dobra, więc tak, kopiujemy 10 opisów, wrzucamy je do jednego dokumentu wordowskiego z góry na dół i taki jeden długi dokument kopiujemy do narzędzia, które nazywa się Word Cloud Generator i na sam koniec tego procederu dostaniecie chmurę najczęściej pojawiających się słów w tych konkretnych ogłoszeniach. I niektóre z tych słów będą też bzdurne, więc musicie tutaj na to uważać. Czasami będą się pojawiać tutaj owocowe czwartki właśnie. Więc wybieramy tylko te, które określają nam w jakiś sposób umiejętności twarde i miękkie, czyli te, które po prostu mogłyby być rzeczywiście potrzebne dla takiego rekrutera. Bierzemy sobie karteczkę na brudno i wypisujemy je sobie po prostu na bok. I z tymi keywordsami wracamy na nasz profil i zamieniamy ten nudny, suchy, którego nikt nie może znaleźć profil na Przepełniony keywordsami profil nowej Alicji. Zaczynamy już od tego, że Alicja wrzuciła sobie pierwsze keywordsy już na sam banner, żeby przykuć uwagę rekruterów. Po drugie, jedziemy z nagłówkiem. Alicja nadal nie ma doświadczenia i nadal jest studentką, ale jest aspirującą marketing specjalistą. I daje znać, że zna się na SEO. W opisie o mnie po raz kolejny wciąż nie ma doświadczenia zawodowego, ale ma się czym pochwalić, ma już opisane swoje umiejętności twarde i mimo tego, że nie pracowała na żadnych zawodowych projektach, to daje znać o tym, że była jedną z topowych uczennic, jeżeli chodzi o projekty dotyczące digital marketingu w e-commerce i że prowadzi swoje konta na social mediach, przepełniając tym samym opisy keywordsami. I teraz pytanie, czy to jest wystarczające? Wciąż nie. Więc jak sprawić, żeby wasze profile, mimo braku doświadczenia, ociekały w keywordsach? To frappe, które jest takie właśnie soczyste i ociekające, nie ma nic wspólnego z tą prezentacją, tylko chciałem przykuć waszą uwagę, żebyście po prostu natężyli zmysły i wrócili do mnie. <laughs> Więc tak, jak sprawić, żeby ociekały w keywordsach? Mamy do tego dodatkowe sekcje. Zaraz pod waszym profilem, zaraz pod zdjęciem profilowym jest taka funkcja dodaj dodatkowe sekcje i możemy się tutaj realnie wykazać w każdej z nich. Czyli jeżeli nie mamy doświadczenia, bo jesteśmy studentem, możemy udostępnić tutaj wszystkie wolontariaty, projekty, kursy, eventy pozauczelniane i każdą z tych sekcji możemy uzupełnić w sposób opisowy, tak jak robiliśmy to w bio, sprawiając tym samym, że nasz profil będzie po prostu ociekał w keywordsach i będzie się wyświetlał w topowych pozycjach. Jasne? Napiję się wody. <clears throat> A pytania będą na końcu. Chyba że...
Tylko chciałam zapytać, czy jeśli na przykład by się powtarzały te same keywords, to też ma coś znaczenie, czy jakby po prostu muszą być różne?
Nie, nie, nie. Im więcej, tym lepiej. W sensie...
Ja dlatego napisała content, content, digital marketing.
A nie, nie. To musi mieć jednak wciąż sens, prawda?
No tak, ale w sensie nie chodzi o to, że pod rząd, tylko że jakby na przykład w tych dodatkowych sekcjach jakby powtarzać to, co już użyłam wcześniej.
Ale tak. Tak, totalnie. Zdecydowanie. No to są jakby takie właśnie podstawowe zasady Search Engine Optimization. Jezus, mój angielski dzisiaj. Więc tak, im więcej, tym lepiej i mogą się powtarzać. Wręcz powinny się powtarzać. Ale to też nie załatwi wam pracy. Szczególnie jeżeli nie macie doświadczenia zawodowego i startujecie na jakieś role juniorskie czy staże. Dlaczego? Bo jest po prostu chaos na rynku i nie ma ofert. Jeżeli wpiszemy sobie entry level position na specjalistę marketingu w całej Polsce, to będziemy mieć 15 ofert, a studentów i młodych ludzi na role juniorskie są tysiące. No ale pytanie, czy to znaczy, że agencje, korporacje i firmy po prostu na to nie zatrudniają? Absolutnie nie. Zatrudniają, tylko po prostu nie chcą, żeby zamęczyli ich CV-kami. Więc często mamy do czynienia z czymś takim jak ukryty rynek i żeby dojść do tych rekruterów, musimy sami wyjść im naprzeciw. Ja pochodzę z południa Polski i jakiś czas temu bardzo popularne było takie powiedzonko. Kto to powiedzonko zna? Raz, dwa, trzy, cztery. Bo wczoraj właśnie mieliśmy debatę na temat tego, czy to powiedzonko jest z południa, czy w całej Polsce się tak mówiło. Więc ono podobno było bardzo popularne w latach 90. i oznacza między innymi, przynajmniej w naszych stronach, oznaczało to, że żeby załatwić coś, powiedzmy, biznesowego, trzeba było mieć wpływowe znajomości. Żeby mieć wpływowe znajomości w latach 90., trzeba było się dobrze urodzić, czyli być synem wójta albo proboszcza, albo mieć dużo kasy i umieć komuś dać w łapę. Ja żartuję, można też pewnie było jakoś inaczej to załatwiać, ale było znacznie trudniej. Na szczęście przyszło nam żyć w czasach, w których nawiązywanie relacji, szczególnie tych biznesowych, nigdy nie było łatwiejsze, bo LinkedIn jako jedna z wiodących platform do łączenia ludzi w biznesie ma to do siebie, że zapraszanie ludzi, których się nie zna, nie jest w ogóle dziwne, nie jest cringe'owe. Po prostu ludzie to robią. Ja na ten moment mam pewnie z 15 zaproszeń od ludzi, których w życiu na oczy nie widziałem, ale jeżeli mają coś wspólnego z moją branżą, to po prostu ich dodaję i każdy tak robi. Więc w momencie, kiedy wasz profil będzie ociekał w keywordsach, to następne, co musicie zrobić, to zacząć dodawać ludzi na umór do znajomych. Czyli w wyszukiwarce wpisujecie jakiś keyword związany z waszą branżą, czyli w przypadku Alicji niech będzie to marketing. Potem przechodzimy do sekcji osoby i zapraszamy wszystkich jak leci, którzy mają coś wspólnego z marketingiem, czyli specjalistów, rekruterów, hiring managerów, właścicieli firm i agencji, inwestorów, kogokolwiek, kto ma coś wspólnego z marketingiem, żeby budować sobie właśnie swoją sieć. Po pierwsze, dlatego, że w momencie, kiedy rekruter będzie robił po raz kolejny wyszukiwanie po keywordsach, to które wam wcześniej pokazywałem, to w pierwszej kolejności będą pojawiać mu się znajomi. A po drugie, w momencie, kiedy będziecie robić jeżeli rekruter zrobi jakikolwiek ruch w kontekście promowania swojej oferty, to wy też będziecie to widzieć. Jeżeli rekruter udostępni swoją ofertę w publikacjach, to musimy mieć go w znajomych, żeby go zobaczyć, chyba że po prostu ktoś to podbije z waszych znajomych. Więc tak, w sumie jest jeszcze jedna turbo fajna rzecz, czyli w momencie, kiedy zapraszacie ludzi do znajomych, to musicie pamiętać o tym, że wreszcie macie dostęp bezpośredni do jego DM-a. Gdzie jeżeli chcielibyście napisać do jakiejś wpływowej osoby, jakiegoś hiring managera albo właściciela jakiejś dużej firmy, to musielibyście wysłać list, który nigdy by do niego nie doszedł, albo chcielibyśmy do niego zadzwonić, to specjalnie mają takie agresywne sekretarki, żeby po prostu was przepędzały. I Ta wiadomość do hiring managera, że na przykład szukam pracy, nie musi być taka sucha jak tutaj moja do właściciela Nike, że nie szukacie jakiegoś stażysty do działu marketingu przypadkiem. Może ona być kreatywna i zwracająca uwagę. Jeden z naszych wspólnych znajomych, mój i Huberta, który was tam tutaj nagrywa, jest kreatorem wideo, to znaczy, że tworzy super rolki na Instagrama i robił super TikToki. Pewnego razu zamarzyło mu się pracować dla pewnego znanego przedsiębiorcy, którego na poczet tej prezentacji nazwijmy Paweł. Paweł kręcił wideo na YouTube'a, miał takie długie formy. I nasz wspólny kolega, nazwijmy go na poczet tej prezentacji Rafałem, Rafał wysłał mu zajawkę na LinkedInie, dokładnie taką jak tutaj. To użyłem do tego pitcha narzędzia Vidyard, czyli można właśnie wysłać to w taki sposób, że pojawia się taka animacja. I dał znać koledze Pawłowi, że siema, uwielbiam twój kanał, śledzę cię od zawsze, ale mam wrażenie, że jest pewna luka, którą mógłbym wypełnić. Co powiesz na takiego TikToka? I w następnej wiadomości wysłał mu TikToka, którego sam zmontował z jego wcześniejszych filmów na YouTubie. I co? 2 tygodnie później Rafał pracował u Pawła. Ale teraz już nie pracuje, bo Paweł się okazał być dupkiem. Ale w innych realiach w życiu byście nie doszli do Pawła. W sensie nie byłoby opcji, żeby go gdzieś spotkać, ani do niego napisać. A no tak, więc możliwości jak nigdy. Nie bójcie się zapraszać, nie bójcie się pisać. Zbliżamy się już praktycznie do końca, więc to pytanie już musiało paść. Ile z was ma tutaj profil na LinkedIn? Ręka do góry. Nice. Ktoś nie ma? Raz, dwa, trzy. A będziecie mieć po tej dzisiejszej presce? Dobra, trzy. Dobra, a ile z was, bazując na tym, co wam już wcześniej powiedziałem, ma dobrze zrobiony nagłówek na LinkedIn? Nice. Dobrze, Petardinho, czyli jakaś czwórka. To teraz was już zagnę. Najtrudniejsze pytanie. Ile z was regularnie udostępnia posty na LinkedIn? Zróbcie hałas! Dwie osoby. I to by się w sumie zgadzało. Według danych LinkedIn na 2 miliardy użytkowników posty udostępnia regularnie tylko 2% użytkowników. Nas jest tutaj z 200, a były dwie osoby, więc trochę mniej. Polska trochę daje ciała i zaniża całą średnią. Więc to, co musicie wiedzieć, LinkedIn oprócz tego, że jest super, to różni się trochę od innych platform społecznościowych pod tym kątem, że nie jest jeszcze aż tak bardzo skomercjalizowany. Czyli jeżeli scrollujemy walla, to większość z postów, które będziemy tam widzieć, należą do naszych znajomych lub znajomych naszych znajomych. I teraz, jeżeli LinkedIn promuje prywatne treści i prawie nikt nie postuje, a wy macie praktycznie wszystkich z branży w swoich znajomych, to jeżeli zaczniecie postować, to macie ekspozycję na każdego, na kim realnie wam powinno zależeć, jeżeli szukacie pracy i chcecie zarabiać dobry hajs. I teraz możecie powiedzieć: Dawid, ale ja nie jestem takim influencerem jak ty, o czym ja niby miałbym gadać? Kurde, chyba za późno wjechałem z tym memem. Więc wiadomo, że za pierwszym razem to nie jest takie łatwe, ale szczególnie jeżeli ktoś jest studentem i uważa, że nie jest na przykład ekspertem, żeby się wypowiadać na jakieś konkretne tematy. Ale to, co jest najważniejsze, to nie musisz być ekspertem, żeby zacząć. Bo co tak naprawdę trzeba zrobić, żeby przetrwać atak goniącego nas niedźwiedzia w lesie?
Uciekać. Być szybszym od innych.
Tak jest. Ktoś już to powiedział, no. Trzeba być odrobinkę szybszym niż ten ostatni koleś, który tam leży. I dokładnie tak powinno być właśnie z waszymi kreacjami na LinkedInie. Nie musisz być ekspertem i wiedzieć wszystkiego o tym, czym się będziesz dzielił. Ja też nie byłem ekspertem od LinkedIn od samego początku. Po prostu była jakaś potrzeba, używałem tego narzędzia, zacząłem pracować ze swoimi znajomymi i jak dowiadywałem się o jakiejś następnej funkcjonalności, to zaczynałem się nią dzielić na LinkedInie, Instagramie, YouTubie, a ani razu nie mówiłem siema, cześć, tutaj Dawid, wasz ekspert, tylko po prostu mówiłem ej, obczajcie to, zajebiste, nie? I ludzie uważali mnie za eksperta, bo po prostu wydawało im się, że to jest ciekawe i przydatne. A ja dowiedziałem się o tym wczoraj. Nie byłem ekspertem. Więc wasze treści, mimo tego, że nie jesteście ekspertami, mogą być ciekawe, mogą docierać i docierać do ludzi, na których wam realnie zależy. Żeby zamknąć to w klamrę, pokażę wam siłę tego narzędzia na jednym z moich randomowych postów, bo tutaj chwaliłem się jakimś tam nagrodą. I przy 69 komentarzach i 100 lajkach ten post dotarł do prawie 9000 osób. I wśród tych 9000 osób na LinkedInie są reprezentanci różnych firm, różnych stanowisk i różnych profesji. Ale reprezentantów jednej profesji będzie tutaj wśród tych 9000 najwięcej. Nie dlatego, że ten post jest zajebisty i trafiam w ich serca, tylko dlatego, że ta grupa korzysta z tego narzędzia codziennie, bo to jest ich praca. A wam powinno na nich najbardziej zależeć, jeżeli szukacie pracy. Jezu, jak się jąkam. Tak, ich jest tam najwięcej. I to był w zasadzie koniec. Dzięki wielkie. Pytanie, jak wam się podobało?
Super, super, super. Pytanie, czy wam się podobało, czy było to dla was wartościowe, bo mam dla was coś jeszcze. Ile z was ma tutaj Instagrama? Ręka w górę. Petarda. Ile z was chciałoby przetestować mojego nowego iTrenera rozmowę o pracę za tydzień, kiedy się już pojawi? Za darmo oczywiście. Nice. To wystarczy, że zrobicie zdjęcie ze mną i z iTrenerem i udostępnicie na swoich storawkach, oznaczając Dawid Dzia i karierowo i Talent Days jeszcze. I co? O kurde, dużo was jest, potem będę musiał to wszystko ogarniać. Tak jest, czekajcie, przypozuję. Kurde. Dobra. Wiem, że jest dziwny ten robot, ale to sztuczna inteligencja go wygenerowała. Super! Więc jeżeli to po prostu zrobicie, to odezwę się do was i jak tylko zacznie działać, to będzie mi jedynie zależało na jakimś tam waszym feedbacku.